Dzień dobry moi widzowie, tu Qukii. No i dzisiaj będę wam pokazywał, jak zdobyć nowy item na Roblox, który widzicie na miniaturce. Więc pierwsza rzecz, którą robicie, to wchodzicie do y, tej gry, nazywa się ona R B Battles Event. Y, jest ona w linku w opisie i item właśnie będzie tutaj do zdobycia. On jest bardzo łatwy do zdobycia, więc oglądajcie do końca, jeżeli chcecie go zdobyć. Jeszcze są dwa inne itemy, które można zdobyć, co pokażę w innym odcinku, który już powinien być na kanale, więc sprawdźcie to też. E, najpierw co robicie, to klikacie tutaj taką pauzę, żeby pisało Exploring, bo to jest taka gra na mini-, minigierki, gdzie się co chwilę robi minigierki, ale jak zaznaczysz pauzę, to cię automatycznie nie teleportuje do tych minigierek i możesz sobie chodzić po mapie, co właśnie potrzebujesz, żeby zdobyć te itemy. Co robisz? Po prostu widzisz tu tutaj taki voting place, to się nazywa, pełno to jest takich gier. Jeżeli nie wiecie, co to jest R B Battles, to jest po prostu takie coś, że pełno angielskich youtuberów ze sobą walczy, czy tam jakiś w innych grach na Robloxie, na przykład Tower of Hell, albo jakiś Sword Fighting, albo jakieś inne rzeczy. No i ten, kto wygra, ten wygra jakąś nagrodę. Ja tam nie znam się za bardzo, ale... No i jak widzicie, już jest ten oto item i klikasz claim. No i już masz, dostajesz badge'a, pisze already owned. No i już masz ten item, bardzo prosty do zdobycia. Te dwa kolejne itemy to będzie właśnie R B B Chain i, y, R B Crystal Ball, co wam pokażę w kolejnym odcinku. Y, więc, y, jeżeli spodobał wam się taki ten odcinek, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. A ja się z wami żegnam, no i pa!